Witamy w A M K. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> I tak, słuchajcie. Na kamerze może będzie inaczej widać te kolory, jak na...
Na żywo wygląda to znacznie lepiej. Jeszcze przy tym oświetleniu to, to ja tak jak ta biel to wchodzi w taki fajny beż.
No. Nie no, no.
Ale to samo jest z tą setką. Tylko to akurat nie to światło włączyłem.
Aha. Ale to mówisz, to jest ta nowość? Nie.
A czy to jest ta setka? E, to jest, no to są takie kolory bardziej typowo piaskowe. One bardzo pasują właśnie z jakimiś ciemniejszymi odcieniami, typu na przykład ta trzysetka, która jest, gdzie trzysetka bardziej jest jako dekor. Ta setka tutaj bardzo ładnie to pasuje właśnie jako ten element główny e, całości.
Mhm. Ładnie, ale naprawdę na, na żywo całkiem inaczej to wygląda niż na ekranie monitora, nie?
Ale to, to, to jest prawda, ja na początku, zanim jeszcze tu pracowałem, jak widziałem to na ekran, na właśnie na ekranie, tam na stronie, to mówię, nie no to tak to raczej nie będzie dobre, ale przychodzę tu, patrzę, no kurczę, jest dobrze, jest dobrze.
No, no.
<laughs> Tak.
Ładnie, ładnie.
Sam też planuję właśnie sobie na balkonie na przyszły sezon zrobić taką tam bardziej mieszankę indywidualną. W sumie cały budynek w bloku mam pod tą setkę. Myślałem, żeby sobie zrobić właśnie coś sto jeden, sto dwa i z tym beżem, żeby było tak jaśniej.
Mhm. Ja sobie, wiesz co, yy, na siłowni teraz tam u siebie w garażu <laughs> chcę zrobić na, na płytę O S B. Nie? Grunt szczepny i pójdzie, co?
Tak, to nie ma problemu. Tutaj właściwie e, właściciel lokalu zabronił nam montować to na cegle, więc jak pan się przyjrzy, to tutaj wszystko jest właściwie na płycie O S B położone, także to żaden problem.
No. No, tak myślałem. Właśnie fajna sprawa, nie? Tylko właśnie jak to coś będę chciał, wiesz, yy, z jasnego, żeby było jak najjaśniej, nie? Z jasnego to.
To mam taki kolor, tylko musiałbym go teraz rozpakować, to później panu pokażę, ale on jest właśnie coś takiego, tylko bardziej wchodzący w szarość. To jest właśnie zero zero dwa, to nawet tutaj mam to opakowanie, myślę, że będzie idealne.
Mhm.
Jest taki jasny i daje taki efekt mocno przestrzenny.
Ale macie już to na stronie?
Tak, tak, mogę pokazać, jak to wygląda na stronie.
Jest na stronie.
Yy, ale nie jest to dalej, nie będzie to dalej to, co na żywo. Mówię, na żywo to zaraz panu to pokażę.
Bo to, co teraz robiłem tam na tym projekcie, na, na domu ze swojego projektu, to to, nie? Robiliśmy.
Tak, to jest dokładnie to, to jest zero dziesięć kolor.
Dokładnie to. zero dziesięć. Bardzo ładnie to wyszło, wiesz?
No bardzo się cieszę w takim razie.
No. Bardzo ładnie, tak y, nowocześnie, elegancko. To jest fajne, to kładłem u siebie. To jest taka mozaika.
dwieście czterdzieści jeden kolor, tak.
dwieście czterdzieści jeden. Kilka rodzajów jakby.
To w ryglu te dwieście czterdzieści jeden to tak jak tu jest zero dziesięć w tym ryglu, dwieście czterdzieści jeden wygląda rewelacyjnie.
O, ale to co, no to takie mniejsze są?
Tak, one w ogóle mają to do siebie, że one są takie nie do końca równe, jak chce pan zauważyć. To jest najkrótsze, tak, potem idzie to i to jest y, najdłuższe.
No mniejsza jest, no. No, no.
Generalnie tak, tak, efekt jest generalnie rewelacyjny końcowy.
Tak, tak jakby docinane, nie? No.
A tutaj tak to wygląda to zero zero dwa, chociaż ekran monitora tak dobrze tego nie oddaje.
Co to jeszcze? Ten.
Tak, o tutaj już jest przygotowany, tylko mówię, tak, tak to dobrze oddaje, że tego nie widać.
Aha, tu jest. No. Nie, nie, bo to szczerze nijak się ma do, do rzeczywistości, nie?
To jeszcze porównanie w takim razie.
Na pewno.
To odpakuję i pokażę po prostu. To jest właśnie to zero zero dwa.
No gdzie? Na ekranie w ogóle nie widać tego, tych ciemnych tych.
Właśnie o to chodzi. No wygląda bardzo dobrze na żywo.
No.
Bardzo dużo ludzi to też zamawia. Zresztą się trochę nie dziwię.
I to by fajnie wyglądało z czarną fugą zwykłą, nie? No.
Mogłoby być dobrze z czarną fugą.
No.
Szczerze, z czarną fugą jeszcze tego nie widziałem. Ludzie głównie robili to pod właśnie tą biel, żeby to było czysto jako taki efekt dodatkowy tego ciemnego ziarna.
Mhm.
Natomiast mówię,
Ale właśnie tu ja bym zrobił na, na czarnej fudze. Bym sprawdził, bo e, jakby też by tak kontrastowało jak ta ciemna, nie?
może mogłoby być dobrze.
Z białą fugą, to byłoby na odwrót.
No byłoby dobrze, to też prawda akurat.
No.
To jest tak naprawdę dokładnie to samo, co jest to, z tym, że kolor ziarna jest inny tego głównego.
Tak, tu jest taki brązowszy, nie?
No to bardziej właśnie, dla, dlatego to tak w beż wchodzi. Tu jest bardziej chyba to jest nawet ten sam, to samo ziarno, co było, zostało tutaj wykorzystane do pięćsetki, do tej najjaśniejszej, tylko że tak dosłownie tylko posypane, nie?
Mhm.
Żeby ładnie to wyglądało.
Dobra, to fajnie. Także kochani, jak chcecie się więcej dowiedzieć, zapraszam na stronę a m k kropka p l. Ja uciekam.
Tak na miejscu, tylko ogólnie
Po nim nie widać, bo się sam poziomuje. A, w szpitala, w szpitalu pół dnia. I wiesz, naderwany przyczep od, od łokcia.
I przerwa od motoru na jakiś czas.
Dwa krwiaki.
<laughs>
No, powiem ci, że cztery tygodnie kazały mi w takim temblaku nosić, nie? Ale gdzie to będzie? Oczywiście, jakbyście zdecydowali się na okładzinę A M K, zapraszam do kontaktu, kontakt w opisie filmu. Zawsze parę groszy uda się urwać, nie? No i dobra, słuchajcie, ja już się pakuję na jutro, także jutro jedziemy do naszego widza, zawieźć mu towar i przy okazji porozmawiamy. No i zobaczymy, jak sobie Wybudował domek. Słuchajcie, bardzo dużo pytań było co do gazu pod ostatnim filmem. Czy jesteśmy zadowoleni? Może bym coś powiedział. Zróbmy tak, że ja Wam wkleję linki do filmów, bo ja w tym roku nagrywałem film o kosztach ogrzewania tego domu gazem. W tamtym roku nagrywałem film o kosztach ogrzewania gazem. W skrócie tylko powiem, że między tysiąc czterysta a tysiąc sześćset coś tam złotych rocznie to jest koszt ogrzewania domu yy, wraz z użytkową wodą. Powiem Wam, ja bym nie zamienił tego na nic innego, jeżeli chodzi o wygodę. Raz, totalnie bezobsługowe. Wszystkim sterujemy z pokładu tego monitorka albo z telefonu, z aplikacji z telefonu. W każdym miejscu na ziemi, gdzie macie dostęp do internetu, możecie zmienić temperaturę, ustawić i takie tam. Jak widzicie, takie nastawy mamy. dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i pół, dwadzieścia jeden i pół. W sypialni jest dwadzieścia jeden i pół, o tu jak widać mryga, to już się tam dogrzewa. U królika jest dziewiętnaście, z tego powodu, że mamy czwartek, a tu ona ma ustawiony taki harmonogram, bo nie ma jej od poniedziałku do piątku, także od poniedziałku do piątku jest ustawione dziewiętnaście, a w piątek się odpala i grzeje do dwudziestu dwóch, także jak przyjeżdża, to ma ciepło, nie? Ale pomimo to zobaczcie, od poniedziałku się nie grzeje, jest dwadzieścia jeden przecinek dziewięć stopni, także, także tak, nie? No słuchajcie, wygoda, wygoda przede wszystkim, wygoda. W ogóle nie hałasuje. Raz w roku jakby <laughs> wzywacie gościa, przyjeżdża, tankuje i tyle, nie? Także naprawdę ja bym nie zamienił tego na nic innego, nie? E, Mi się wydaje, że jedynie porównywalnie coś wygodnego jest pompa ciepła. No ja nie wierzę w to, że w tysiącu sześciuset złotych rocznie zmieszczę się z ogrzewaniem na pompie ciepła. No nie wierzę w to, nie? E, chyba żebym teraz, nie wiem, jeszcze miał nie wiadomo ile tej fotowoltaiki, fotowoltaiki, ale słuchajcie, moim zdaniem fotowoltaika potrzebuje słońca, pompy ciepła potrzebujemy w zimę, gdzie tego słońca nie ma, nie mamy zmagazynowanej tej energii, to w ogóle nie ma sensu, nie? E, po mojemu. Po mojemu to nie ma sensu. Jeszcze jak ktoś jest na tych starych zasadach, jakoś tako to funkcjonuje. No ale mam nadzieję, że się obudzimy i wszystko wygląda na to, że powoli <laughs> Trumpek wygrał w Stanach i powoli zaczynają już zmieniać zdania. Ale nawet jeżeli wprowadzą te chore E T S-y i to wszystko i straszą, że zdrożeje gaz dwadzieścia pięć procent, niech zdrożeje i drugie tyle. Ja jakoś to przeżyję, zamiast tysiąc sześćset zapłacę trzy dwieście na rok i też przeżyję. Także naprawdę polecam takie ogrzewanie, bo jest wygodne i przede wszystkim bezpieczne. Słuchajcie, bo Przypuśćmy, każdy ma pompę ciepła, co jest nierealne, nie? Moim zdaniem sieć by tego nie wytrzymała. Blackout mamy jak nic, sto procent pewny, ale wyobraźcie sobie, nie ma prądu, nie macie ciepła. Ja biorę tutaj akumulator samochodowy, przetwornicę, jakikolwiek agregacik za najtańszy Chińczyk, tylko żeby dwieście trzydzieści dawał. Podłączam sobie piec, ja sobie tu grzeję, nie? Na baterii mi pochula, takiej samochodowej, przetwornica. I, i ja mam ciepło. Także no to jest, jest też jakieś bezpieczeństwo, nie? A przy pompie ciepła no nie ma prądu, nie ma, nie ma nic. Także tak, nie? Dobra, ja tu się nie chcę wymądrzać, to jest tylko moje zdanie. Każdy ma swoje zdanie, swoje doświadczenia. E, ja nie wiem, mam znajomych i e, no niektórzy są zadowoleni, inni nie są, ale nie wiem, czy to nie jest też tak, że e, niektórzy mają po prostu... O, widzicie, lampka się zapaliła właśnie. Godzina szesnasta siedem, no i o dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej zgaśnie. E, mi się wydaje, że to też jest tak, że jak to się mówi, takie powiedzenie jest, że każdy chwali swoje, czy coś tam, nie? Że nawet jak jest źle, <laughs> to i tak się ludziom ciężko przyznać do popełnionego błędu. Nie wiem, ja jestem zadowolony z gazu, nie? Ja jestem zadowolony z gazu, a myślę, że e, jeszcze wróci w łaski, nie? Bo teraz jest szał na pelet ponoć. Pelet jest wspaniały. Ale wiecie, kto jest producentem głównym peletu? Największym producentem peletu. Tak samo jak pomp ciepła. Ha? Jak ze wschodem szło handlować, gaz był cacy. Ale co najlepsze, słuchajcie, jeszcze w tym roku są dotacje na piece gazowe. Także mm, coś mi tu się nie zgadza, nie? Tu straszą, a tutaj dotacje dają. E? Dobra, nie mnie to osądzać. Nie chcę brnąć w ten temat, bo już wystarczająco naród jest podzielony, a... O, tylko to mnie boli, wiecie, że tak daliśmy się podzielić. Dobra, koniec pierdzielenia głupot. Ja się pakuję, robię wam filma. Jutro może nagram live'a, bo jedziemy do fajnego e, miejsca. No, na zdjęciach, na Booking kropka com wyglądało tam naprawdę fajnie. E, wieczorem tam jest bardzo e, ładnie oświetlone. Mam nadzieję, że będę, no, że już dojdę z ustawieniami tej kamerki. O właśnie, bo jeszcze wam pokażę. E, zmieniłem kamerkę, nie? Udało się zmienić kamerkę. I słuchajcie, tutaj naprawdę jest, no, no nie ma za dużo światła, ale chcę wam y, zobrazować, jak, jaka jest różnica, nie? Teraz nagrywam D J I-em, a tu mam takie same ustawienia w GoPro. GoPro jedenaście, to jest to samo co trzynastka.
I zobaczcie, jaka jest różnica. Teraz nagrywam Action. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz GoPro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Action. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. GoPro. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. GoPro, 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 Action. No. Także taka, taka jest różnica, nie? Ustawienia są te same. Także tak. Dobra, słuchajcie. Ja się pakuję. Widzimy się jutro.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.